Czy Stany Zjednoczone zbankrutują? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
No oczywiście pytanie jest tak trochę ze, ze sfery fikcji, ale w gruncie rzeczy chodzi o coś bardzo ważnego, bo o podwyższanie limitu zadłużenia w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego tak to jest ważne dla rynków?
Um, no, jakby Stany Zjednoczone mają u siebie takie rozwiązanie prawne, jakim jest limit zadłużenia, e, wprowadzony, uwaga, w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym na potrzeby finansowania pierwszej wojny światowej. Kiedyś jakby to były tak dawne czasy, że panowało takie nietypowe rozwiązanie, kiedy każda emisja nowego długu musiała uzyskać zgodę kongresu. No, wyobraźmy sobie taką sytuację, takiej już nie ma nigdzie chyba na świecie dzisiaj, że ministerstwo nawet w Polsce emituje nowe obligacje pięcioletnie i musi Sejm przegłosować, czy Sejm i Senat, może jeszcze prezydent podpisać zgodę na tę emisję. No jest to bardzo niepraktyczne, ale wtedy były inne czasy i, e, i takie były realia w U S A, a sytuacja na froncie wymagała szybkich działań, więc, bo można dzisiaj się zastanawiać, po co jakiś sztywny limit, po co się ograniczać, skoro wiadomo, że to jest fikcja. No, wprowadzono to wtedy po to, żeby, co miało być pewną obietnicą, okej, macie um, czek in blanco, zadłużajcie się, ale do pewnego poziomu, tak? E, tak to, e, taka była idea tego limitu. No i został on, on jako pewien koloryt polityczny, bo myślę, że dość szybko okazało się, um, że ten limit trzeba będzie podnosić. Historycznie był podnoszony wielokrotnie, ale jak to w polityce, zawsze przy tego rodzaju e, sytuacjach no, musi dojść do jakichś e, politycznych targów.
Ale bywały takie konflikty, bo od lat siedemdziesiątych bodaj dwudziestu, ponad dwadzieścia razy zdarzyło się tak, że w pewnym przejściowo krótkotrwale rząd nie miał pieniędzy, bo no nie było jeszcze zgody na, to, na tą korektę limitu.
Tu wyjaśnijmy, że e, to, że rząd nie miał pieniędzy na pewne wydatki, nie oznaczało niewypłacalności tego rządu. Dlatego, że niewypłacalność oznacza, kiedy rząd nie wykupi wyemitowanego długu lub nie wypłaci od niego odsetek. To, jeśli nie zapłaci pracownikom na czas, nie jest formalnie traktowane jako niewypłacalność. I do takich rzeczy, sytuacji, do których mówisz, faktycznie dochodziło. Rząd ograniczał pewne usługi wobec obywateli, na przykład, nie wiem, zamykane były parki publiczne, dla przykładu biblioteki, muzea.
Bo musiał już tak oszczędzać, żeby czekać na to, aż politycy się dogadają i ten limit zadłużenia podniosą. No można by powiedzieć, bez sensu i po co to robić? Ja się zgodzę z tym, że to jest sztuka dla sztuki, ten limit zawsze finalnie musi zostać podniesiony, no ale to taki polityczny cyrk jest odgrywany. W Stanach Zjednoczonych mamy kongres składający się z dwóch izb i mamy prezydenta, któremu to prezydentowi zwykle zależy najbardziej na podniesieniu tego limitu, bo to jego administracja potrzebuje tych pieniędzy. No i wszystko jest w porządku, jeśli cały kongres kontrolowany jest przez tę samą partię, z której pochodzi prezydent. Jeśli jest tak jak obecnie, gdzie izba niższa kongresu kontrolowana jest przez opozycję, no to wiadomo, że potrzebna jest zgoda tej opozycji lub też przynajmniej kilku kongresmenów zapewniających większość do tego, żeby tę ustawę przepchnąć. No a wiadomo, że wtedy politycy próbują ugrać dla siebie jak najwięcej i stąd ta cała historia. Media oczywiście uwielbiają takie sytuacje, bo jest o czym pisać, jest o czym mówić, no więc jakby nakręca się ta spirala, tak? I teraz, czy to oznacza, że U S A mogą zbankrutować? I nie ma na to odpowie- jednoznacznej odpowiedzi. Dlaczego? Dlatego, że formalnie mogą. No bo jeśli politycy przeciągną tę linę za daleko, nie mają, przecież nie każdy kongresmen wie, jak długo jeszcze, ile jeszcze zaskórniaków pani Yellen może wyciągnąć, żeby jeszcze jeden dzień dłużej przeciągnąć, żeby jeszcze jedną emisję spłacić, żeby jeszcze jedne odsetki pokryć, tak? Nie ma tej wiedzy tak aż powszechnej, dlatego pani Yellen, obecny sekretarz skarbu U S A, a była szefowa Fed, no wychodzi co chwila na mównicę z czarnymi scenariuszami po to, żeby tych polityków przycisnąć do muru, żeby oni nie próbowali jej testować. Natomiast mogę sobie wyobrazić scenariusz, jest on moim zdaniem mało prawdopodobny, ale nie jest niemożliwy, w którym politycy no przegną jednak ostatecznie i, i Treasury nie zapłaci jakiś odsetek, tak? Co wtedy? No wtedy e, będziemy mieć delikatną panikę na rynku, bo e, ludzie na rynkach finansowych, którzy em, wiedzą, że to jest system naczyń połączonych, powiedzą, no nie, to nie są odpowiedzialni ludzie, tak? I generalnie na zasadzie samego, e, samego wydarzenia no rozleje się fala tego, że jedni nie dostaną pieniędzy, więc inni powiedzą, ok, jakie to konsekwencje może być? Nigdy tego nie przerabialiśmy. Może teraz ten też nie ma pieniędzy, bo nie dostał tych pieniędzy od Treasury. No i po, posypie się prawdopodobnie krótkotrwała, acz dynamiczna wyprzedaż na amerykańskich rynkach, ale wtedy politycy powiedzą, ojej, co my żeśmy narobili. Siądą i w pięć minut ten limit podniosą, tak? Także dlatego powiedziałem, że nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo na ten moment Stany Zjednoczone de facto Nie są w stanie zbankrutować sensu stricte, że, nie są, że to nie jest tak, że to Stany Zjednoczone nie będą zdolne do regulowania swoich zobowiązań, bo Stany
Pomimo zadłużenia przekraczającego trzydzieści bilionów dolarów.
To nie ma znaczenia w tej chwili. Dlaczego? Dlatego, że Stany Zjednoczone to zadłużenie mają w dolarach, nie w walutach obcych. Nie potrzebują kupować walut euro, jena, juana, żeby e, zadłużać się coraz bardziej, tak jak Grecja. Tak? Grecja nie mogła sama wyemitować swojego pieniądza, którego wartość mogła zdeprecjonować i, kontrol, i jakby kontynuować tę, tą historię. Dlatego w, kraj, w kraju strefy euro, który to kraj nie ma pełnej kontroli nad emisją pieniądza, jak Hiszpania, Włochy, Portugalia, takie zagrożenie niewypłacalnością istnieje. Oczywiście tutaj też mamy E B C, które będzie pomagać i tak dalej, ale koniec końców jest takie ryzyko, że w pewnym momencie tych pieniędzy po prostu zabraknie. W Stanach Zjednoczonych takiego zagrożenia nie ma. Oczywiście, jeśli Stany Zjednoczone będą, nie będą, dlatego dzisiaj choćby Fed przynajmniej na razie stwarza pozory tego, że będzie konsekwentnie walczyć z inflacją, bo jeśli Stany Zjednoczone będą skutecznie ten pieniądz deprecjonować, no to w końcu stracą ten status. To może trwać bardzo długo, dekady, nawet może setki lat, tak? Imperia upadają powoli. Przed, przez nieodpowiedzialną politykę może dojść do sytuacji, w której Stany Zjednoczone nie będą już kiedyś w przyszłości w stanie się zadłużać we własnej walucie i może kiedyś będą niewypłacalne, ale to nie jest sytuacja na dziś. Na dziś może co najwyżej dojść do takiej technicznej niewypłacalności, kiedy politycy przeszarżują, Treasury nie wypłaci odsetek, nie spłaci którejś emisji obligacji yy, i będzie mieć krótkotrwałą falę paniki, ale prawdopodobnie bez bardzo istotnych długoterminowych konsekwencji.
A co obstawiają na ten moment inwestorzy? Czy jednak spadek oprocentowania rentowności obligacji, co z indeksami giełdowymi?
W sumie nic nie obstawiają, bo właśnie wychodzą z tego zdroworozsądkowego zadłużenia, że raczej nic się nie stanie. Co nie znaczy, że na pewno mamy taką ślepą pewność i wiarę wykazywać, bo ja na, na przykład na dzisiaj byłbym trochę ostrożny z obligacjami Stanów Zjednoczonych, no bo za niedługo, w ciągu kilku tygodni, może dwóch, trzech, czterech tygodni wyjaśni się to, czy takie zagrożenie będzie istotne, czy nie. Lepiej tę chwilę poczekać i zareagować wtedy, kiedy albo najprawdopodobniej tak będzie, strony się porozumieją, ten limit zostanie podniesiony i wtedy tego ryzyka nie będzie. Po co je brać, skoro można kupować, nie wiem, jeśli ktoś chce kupić obligacje czy E T F na obligacje amerykańskie, można poczekać tą, tych, tych kilka tygodni, to wiele nie zmieni. Lub też, moim zdaniem, gdyby doszło do tego, nie wierzę w to osobiście, ale gdyby doszło do tego, że politycy zachowają się nieodpowiedzialnie i nie, nie dojdzie tego podniesienia limitu na czas, Treasury poprzez właśnie brak możliwości spłaty jakiejś niewielkiej części długu wywoła ten, te techniczne bankructwo, to wtedy moim zdaniem to będzie świetna okazja do kupna amerykańskich aktywów, bo one pewnie zostaną instynktownie przecenione na fali paniki, ale tak jak powiedziałem, zdolność do regulacji tego długu będzie, więc jakby za chwilę limit zostanie podniesiony pewnie w trybie super pilnym, bo wtedy się politycy połapią, że faktycznie przeciągnęli tę linę i, i jakby ten wartość tych, tych aktywów odbije. Tak jakby tak na to na dzisiaj postrzegam.
Jakie mogą być skutki gigantycznego zadłużenia Stanów Zjednoczonych? O tym rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Miłego dnia, pozdrawiam.
Dziękuję również. Do usłyszenia, do zobaczenia.